Taras w kształcie trapezu o takich wymiarach jak na rysunku ma być wyłożony płytkami ceramicznymi. Należy kupić płytki o łącznej powierzchni o piętnaście procent większej niż powierzchnia tarasu. Ile metrów kwadratowych płytek należy kupić? Znaczy tutaj kiepsko widać, ale tu jest dwadzieścia trzy, tu jest trzynaście, tu jest trzynaście, tu jest trzynaście. W związku z tym, co można? Znaczy nie znałem wysokości, żeby obliczyć <clears throat> pole tego trapezu, ale yy, tutaj idzie się domyślić, że gdybyśmy tak narysowali, to powstałyby o, takie trójkąty. Teraz tak, skoro tu jest trzynaście, to znaczy, że tak naprawdę tutaj też jest trzynaście. W związku z tym zostało nam jeszcze po pięć metrów, czyli pięć metrów jest tutaj. No i pięć metrów jest tutaj, skoro tu ma być dwadzieścia trzy. Skoro mamy jedną, e, przeciw, znaczy mamy przeciwprostokątną, jedną przyprostokątną, to możemy policzyć, ile e, będzie miała długość e, tej drugiej przyprostokątnej. Dlaczego? No to w tym wypadku to będzie nasze h, czyli h do kwadratu, h do kwadratu dodać pięć do kwadratu to się równa trzynaście do kwadratu. Stąd h do kwadratu to będzie się równało, stąd będzie dwadzieścia pięć, ale to przeniesiemy na drugą stronę, czyli będzie minus dwadzieścia pięć. Tutaj mamy sto sześćdziesiąt dziewięć i odejmujemy to dwadzieścia pięć, które przenieśliśmy z tamtej strony, czyli h kwadrat to będzie sto czterdzieści cztery. W związku z tym zwykłe h musimy obustronnie spierwiastkować, czyli będzie wynosiło dwanaście. Co teraz? Yy, czyli mamy wysokość, że wysokość jest dwanaście, wysokość tego yy, trapezu. Mamy jedną podstawę i drugą podstawę, w związku z tym możemy obliczyć pole powierzchni, czyli pole powierzchni tego trapezu to będzie A plus B, czyli w tym wypadku trzynaście, dodać dwadzieścia trzy, a razy dwanaście i to przez dwa. Tutaj możemy dwójkę skrócić z dwunastką, to tutaj zostanie nam sześć. trzynaście dodać dwadzieścia trzy to będzie trzydzieści sześć.
razy sześć, no to tutaj już jest tylko jedynka, czyli to będzie się równało sześć razy trzydzieści to jest sto osiemdziesiąt, czyli tak naprawdę będzie dwieście szesnaście. dwieście szesnaście. Z tego wynika, że pole tego tarasu to jest dwieście trzynaście, ale musimy jeszcze wymnożyć to przez sto piętnaście, bo tak naprawdę, e, czyli tak, sto procent to będzie nasze dwieście szesnaście metrów. Przepraszam. To jest dwójka, to jest szóstka, dwieście szesnaście metrów. Natomiast sto piętnaście procent to będzie nasze x. Aby obliczyć nasze x, musimy co zrobić? Musimy wymnożyć sto piętnaście procent razy razy dwieście szesnaście i to dzielimy przez sto procent. Procenty nam się ładnie skrócą. sto piętnaście razy dwieście szesnaście. Gdzie tu jest kalkulator? Nie ma kalkulatora, trzeba włączyć kalkulator. sto piętnaście razy dwieście szesnaście to mamy dwadzieścia cztery tysiące osiemset czterdzieści, dwadzieścia cztery tysiące osiemset czterdzieści, dwadzieścia cztery tysiące osiemset czterdzieści przez sto. Wiadomo, że dzielenie przez sto to jest postawienie tak przecinka, żeby były mm, dwa miejsca po przecinku, czyli będzie dwieście czterdzieści osiem przecinek cztery. No to zero możemy, nie musimy pisać, czyli tyle metrów kwadratowych, dwieście czterdzieści osiem i cztery dziesiąte albo czterdzieści setnych metra kwadratowego. Odpowiedź do tego zadania.